Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj chciałem się ustosunkować do komentarza pod ostatnim filmem, na który czekałem. Czekałem na komentarz, w którym ktoś napisze, że jeżdżę gruzem. I powiem wam jedno, bardzo mnie ten komentarz ucieszył. Internauto, ja ci dziękuję za ten komentarz, bo on jest fundamentalny. Jeżdżę gruzem świadomie. Świadomie, szanowni państwo, bo nie ukrywam, gdybym przedstawił zaświadczenie o zarobkach, to praktycznie każdy samochód do poziomu, powiedzmy, Bentleya mogę sobie wziąć. W leasing, czy, czy w leasingu, czy w kredycie. Tylko że byłoby to głupie, a ja nie chcę być idiotą. Już idiotą byłem, nawet uważam, że zakup Dustera był idiotyczny. Nie zwrócił mi się. Zakup mi się Renault zwrócił, kiedy dostałem trzydzieści procent rabatu od dealera. To mi się zwrócił. Bez takiego rabatu dwadzieścia do trzydziestu procent ten samochód się nie zwraca. Także do gruzami jeżdżę świadomie i nie chodzi też tylko o moją chytrość czy skąpstwo. Ja uważam, że w dzisiejszym świecie jeżdżenie gruzem, prawdziwym samochodem jest również ważne w kontekście kryzysu męskości, bo tak to nazwijmy. Także tak, szanowni państwo, czekam na komentarz, że przeszliśmy od problemu francuskich samochodów do kryzysu współczesnych mężczyzn. Szanowni państwo, jeżeli jesteś młodym chłopakiem, zaczynasz przygodę, to możesz posłuchać rad tak zwanego boomera, a można powiedzieć, mam nadzieję, mężczyzny z doświadczeniem. Ja powiem tak, ja mogę jeździć starym Passatem, bo nie muszę nikomu nic udowadniać. Ale ten Passat, ten Passat to jest coś, co sprawia mi niesamowitą frajdę. Ja kocham obcować z tą starą B pięć. Kocham te skórzane fotele, tę mięciutką tapicerkę. Kocham, jak to jeden dziewięć jeździ, mimo że uważam, że to jest zły silnik. On nie zasługuje na, na renomę, ale to nie jest jego wina. To wina producentów części zamiennych i wina sposobu eksploatacji. Sama w sobie konstrukcja jest genialna. Ale wy jak kupujecie po latach ten samochód, wy nie macie wpływu na to, co robił z nim poprzedni właściciel. Tak jak wam mówiłem z jednym filmów, ja miałem tu zamontowany rozrząd no name, rozumiecie? Co to za rozrząd na litość boską bez oznaczeń? Skąd ten człowiek przede mną to wziął? Skąd ten mechanik to wziął? Bo y, te chińskie filtry, y, ja rozumiem, okej, też filtry takie najtańsze, jakie możecie znaleźć, ale, ale rozrząd no name. Człowieku, chłopie, powiedz mi proszę, skąd ty ten rozrząd, gdzie śruba pękła mi i zniszczyła silnik? Powiedz mi, kochany, skąd ty to wziąłeś?
Bo ja nie mogę kupić czegoś takiego. Jakim ty jesteś artystą w fachu mechanicznym, że ty kupujesz takie rzeczy? Filtry czy, czy części, które nie mają w ogóle oznaczenia producenta, bo ja rozumiem, że kupisz coś pokroju Mikody, czy jakieś filtry, niech będzie już ten Filtron, czy no szarpniesz się, kupisz inne, czy volkswagenowskie coś stare, ale, ale części bez oznaczeń. Powiedz mi, mój drogi, skąd ty to wziąłeś? Także, tak jak mówiłem, kochani, e, ja uważam, że zakup gruza to jest kreowanie w sobie męskości. To jest samochód, gdzie ty musisz nauczyć się, jako młody chłopak, przewidywać, co się może zdarzyć, musisz być przygotowany. To jest dla ciebie taki podstawowy test, bo samochodem jeździsz. Musisz nauczyć się planowania budżetu, napraw, rozeznania rynku. Musisz sobie poradzić w danej sytuacji. A powiedz mi, co to jest tak naprawdę, jeżeli yy, ty sobie pójdziesz i weźmiesz samochód w kredycie. Myślisz, że to jest takie fajne, że, że płacisz co miesiąc yy, pół pensji czy całą i płacisz abonament i nic nie musisz robić. To jest fajne? To jest głupie. Nie rób tak. Nie bierz samochodu w kredycie ani w leasingu. Poza tymi przypadkami, o których mówiłem, to znaczy zarabiasz tym samochodem, on zwraca się, to wtedy możesz, spoko, to wiadomo, to nawet trzeba. Kupisz samochód za dwieście tysięcy, on wygeneruje ci pięć tysięcy zysku, nie tylko to spłacisz, ale jeszcze, jeszcze on na siebie zarobi. Ale jeżeli jesteś zwykłym zjadaczem chleba, startujesz od minimalnej pokroju trzech czterech tysięcy, około trzy i pół, chyba jest teraz na rękę, i ty te pieniądze, połowę już powiedzmy, że będzie ktoś tak obłąkany, że da ci ten kredyt i ty te pieniądze, te dwa tysiące pakujesz w samochód za sto tysięcy, czyli kupujesz sobie Dacię, no po co? Przecież to jest głupie, to nie ma sensu. Co ty, ten samochód ci straci połowę wartości i to jest gówniana lokata kapitału. Przepraszam, że tak mówię, ale to jest zła lokata kapitału. No oczywiście, jak kupisz klasyka, on wzrośnie, ale to ciężko przewidywać. Nawet jeżeli te klasyki są utrzymywane idealnie, to znaczy ich się nie używa. Tych samochodów one były pioruńsko drogie, bo to są często limitowane serie i, i ta wartość to jakby, no to jest odtworzenie tej wartości po latach, ale to nie jest tak, że ten samochód warty pół miliona w momencie zakupu, poza pojedynczymi przypadkami on jest warty milion za parę lat. To naprawdę musi być seria kilka samochodów, kilkanaście, może kilkadziesiąt. No ale mamy takie samochody jak Phaeton, no ciężko powiedzieć, że Volkswagen Phaeton, Python, Phaeton po latach jest warty więcej niż w momencie produkcji. No nie bardzo, chyba zgodzicie się ze mną i zgodzicie się, że samochody pokroju Python, C sześć, czy, czy inne eksperymenty, Versatis, czy to samochody, które po latach nie jeździsz im, one będą trzymały swoją wartość. No tak nie będzie. Także czemu jeżdżę gruzem? Poza tym, że pozwala mi obcować z niesamowitą jakością, że sprawia masę przyjemności, że naprawdę tym samochodem się jeździ świetnie i nie potrzebuję rozpraszać swojej uwagi. No jakim durniem trzeba być, żeby sobie filmy na YouTube oglądać w trakcie trasy? No dobrze, masz dzieci, chcesz się zabawić, fajnie. Dajesz im tableta, to tamto, ale ty jako kierowca i oglądasz sobie teledyski, no to jesteś głupi? No nie, szanowni państwo, po co wam jakieś zbędne gadżety, czy ekrany, czy to, czy tamto? Stary samochód to jest samochód, gdzie wszystko jest skoncentrowane na kierowcy, na jeździe i na jakości. Poza wysokimi materiałami, poza świetnym układem kierowniczym, mówię o swojej B pięć, poza podstawowymi przyrządami, chociaż kupiłem sobie teraz tę śmieszną nawigację na płyty i będę próbował to zamontować. Wiem, że jest problem tutaj z kwestią chyba dolotu czy klimatyzacji, mniejsza. Będziemy to robić, będziemy się śmiać, cieszyć tym samochodem. Ten samochód sprawia, że jesteś wolny, ty się nie musisz martwić, jak go gdzieś zostawisz, że ktoś ci go porysuje, ukradnie, rozwali. Masz to gdzieś. Ten samochód już przeżył swoje, nawet to go uszlachetnia. Jak jest trochę zardzewiały, chociaż nie, korozja jest zła. Nie słuchajcie mnie. Nie dopuść, żeby samochód korodował, ale jeżeli jest obity, czy to jeżeli ma te, to jest jak, to jest jak szrama na, na ciele mężczyzny. Także chłopie, kupujesz sobie samochód w kredycie, ty nikomu nie zaimponujesz, a robisz sobie, robisz sobie problem. To, to nie jest nic, nic e, takiego. Jeszcze kupujesz sobie samochód e, drogi w utrzymaniu, to już jest głupota. Zważ, że utrzymanie samochodów premium pokroju B M W, Mercedes to jest piętnaście dwadzieścia tysięcy złotych rocznie. To jest kupa kasy, to jest dwa tysiące złotych miesięcznie ekstra, co dodajesz do kredytu, jak kupujesz nowy taki sportowy samochód, jest pięć tysięcy kredyt leasing, czyli masz siedem tysięcy kredyt, koszty plus paliwo. Czyli powiedzmy, w zależności od tego, ile jeździsz osiem dziewięć tysięcy, to ile ty musisz zarabiać? No około dwudziestu tysięcy, żeby, żeby móc sobie na to pozwolić. E, tak sensownie by było. Yy, także tak to wygląda. Ja uważam, że stara motoryzacja nie umarła, że to jest fantastyczne, jeżeli się dba o to, jeżeli się wkłada w serce i nie wkłada w ten, yy, w ten błąd logiczny, że jeżeli tak powiedzmy błąd logiczny, że jeżeli myślisz, mam stary samochód, to będę używał części najgorszego sortu, jeżeli będę używał jakichś dziadowskich olei, nie, nie idź w to. Używaj takich olei, jakie powinien, jakie dedykował producent. Nie uważam, że po jakimś czasie to trzeba przechodzić, jak silnik się starzeje, z olejów syntetycznych na mineralne czy półsyntetyki. Jeżeli jest zalecony, powiedzmy syntetyk, jeżeli jest zalecona norma, ja bym ją utrzymywał dalej. I ja tutaj będę lał to swoje pięć W trzydzieści do tego Passata na tak długo, jak będzie żył. Także samochód został zreanimowany, dostał drugie życie, drugie serce, przeszczep się udał, na razie przyjął. Na przeszczepie przejechał prawie trzydzieści, nie, prawie ponad trzy tysiące kilometrów.
I na razie jest ok. Te podstawowe rzeczy, czyli tak naprawdę większość układów trzeba było w nim wymienić. Samochód żyje, pacjent funkcjonuje i daje niesamowitą radość z jazdy. Ja mam dużo większą radość z jazdy, a wiecie, jak ludzie patrzą na takiego Passata, który ma fajnie wypielęgnowane skórki, nowe reflektorki, gdzie widać, że jest zadbany, nawoskowany, gdzie ktoś widać, że nie ma tego samochodu gdzieś, tylko, tylko odrobinę serca w to wkłada. <clears throat> Więcej uwagi na siebie zwraca ten stary Passat niż Dacia czy Kadjar. No może Kadjar na początku produkcji, jak nikt tego nie miał, tak przyciągał wzrok, ale Dacia się już tak wszystkim opatrzyła, że to jest wręcz obrzydliwe. A samochody chińskie? Ja na razie jestem na nie. Słyszę wyrywkowe, ja wiem w ogóle, że jest kampania przeciwko samochodom chińskim, bo wiadomo, rynek, to tamto, tu już tylko chodzi o pieniądze. Yy, ale nie jest dla mnie nieprawdopodobne, że do tych samochodów nie ma części. Kłóciłem się ostatnio z jednym gościem, który ma samochód chiński. On mówi, są części, są części, bo mam Chińczyka. Ale ja napisałem, to co ci się zepsuło, że wiesz, że są części? No nic nie powiedział. No to nie rozmawiajmy o teorii. No jest zarzut, że nie ma części, no to jak masz Chińczyka i rzeczywiście coś ci się zepsuło i są te części, czekałeś, no powiedzmy do miesiąca, no to daj znać, że rzeczywiście nie ma problemu, bo ja słyszałem, że problemy są z tymi częściami i to od dziennikarzy, którzy popierają te Chińczyki, nie od ich kampanii zachodniej, niemieckiej, z niemieckiej prasy. Ja to słyszałem od polskich dziennikarzy, że, że, że jest problem z częściami do Chińczyków. Także tutaj, szanowni państwo, ja jeszcze będzie problem z trzymaniem wartości. One chyba nie będą za bardzo trzymały wartości. Będzie to samo, co się działo z SsangYongiem, z tymi silnikami od Mercedesów. Jak kiedyś jeździłem po Helu, było tych SsangYongów. Reklamowane silniki od Mercedesa, wygląda jak łódka, ale ten samochód był tak obrzydliwy, że yy, ten, kto go projektował, to był chyba ślepy albo upośledzony. Dobrze, szanowni państwo, tyle dzisiaj w temacie. Życzę wam wszystkiego, co najlepsze i, i miłego dnia. Na razie.